Słuchaj,
dziwne skłonności do zwyrodnialca, no to w końcu wcześniej wychodzą na kolejną partnerkę.
i teraz w tym momencie co to da? Yy, I co to da? No co to da, że farmazoni, że na nią po prostu nasrał, po prostu wziął i, i trochę zszargał jej opinię tym, że wymyślił, że ona chciała, żeby na nią nasrał. A jest na, skoro jest na to potwierdzenie, że na nią nie zrobił i może troszkę poprawić swój wizerunek tym, że on farmazoni, a z niego zrobić debila, ja jestem jak najbardziej za.
Ja wam od początku mówiłam, że ja się, że po prostu wy... Ja udostępniłam te szoty, żeby pokazać, jakie to jest wyrodnialec, jaki to jest debil i po prostu, że chcia... chciałam przestrzec wszystkie dziewczyny przed nim, włącznie z Karoliną. Słuchajcie, ja Karolinie źle wcale nie życzę, że się wjebała z butami yy, swoich...
Ale wiesz teraz, a teraz ci odpowiem, wysłałaś mi te screeny, nie? No wiesz, to nie ona pisała, nie?
Tak, ja, ja, ja napisałam, ja napisałam w ogóle wczoraj do...
Ale coś ci powiem, słuchaj, ale wiesz, że to nie... nie... Patrycja, posłuchaj mnie, ale wiesz, że to nie jest jej styl odpisywania, nie?
No, no też tak mi się wydaje.
No nie ci, ja ci mówię, to, to nie ona ci.
Ciężko, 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 ciężko jest mi powie, ciężko jest mi tu po, po przyznać, czy to jest jej styl, czy nie, z tego względu, że ja jej w ogóle totalnie nie znam.
Ale ja ci od razu mówię, że nie. Ja ci od razu mówię, że nie.
No, czy po prostu... No, więc wiesz, no ty wiesz lepiej, tak samo jak ja, wy możecie mi mówić różne tam pierdolety ludzie, że wy wiecie lepiej, że to jest telenowela, miłość, chuj wie co jeszcze. Wszyscy już dzisiaj mówią, że oni się... Ej, ona w ogóle się mu tak po złości chciała zrobić, że już przechodzi na gdzieś to, że następnego faceta, że on chce sobie znaleźć, bo on nie chce statusu związku, a ona w ogóle już sobie, że kolejnego chłopa szuka, nie?
A, daj jej Boże jak najgłębiej.
Jak najgłębiej i jak najdłużej.
Słuchaj, jeśli
Żeby była kochana. Żeby była kochana tak, jak ty ją kochałeś, nie dla pieniędzy, tylko taka, jaka je była.
przechodzenie, wiesz co ci powiem, przechodzenie z związku w związek nigdy nie kończy się dobrze.
No, tak, szyb, tak szybko nigdy. Jeżeli to miała być prawdziwa miłość szczera, słuchaj, ja zna, ja wiem, ja wam powiem, no, mów, mów.
Jeśli ty chłopa chłopem zastępujesz, to nigdy nie będziesz szczęśliwy. Żeby co? Może być pięć minut zauroczenia, potem to, potem...
Dokładnie. Ja, tak. Ja wam pomówiłam to od samego początku, że znam Grześka, jak on był za czasów z pewną kobietą w związku i on mi to tłumaczył, jakiej on kobietę oczekuje w związku. Na pewno dziewczyny, która zdradza, która nie jest pewna, która pisze z innymi chłopami, która ma dzieci, której jest wstyd. Wstyd. Ona chodzi, sorry, no ja nie będę, wiesz, no już, no nie będę o niej źle mówić, bo wcale to nie chodzi o to, żeby mi teraz ośmieszył jakiś, ale sami widzieliście jej pewne ostatnią konferencję, więc po prostu chłop, który chce być dziewczyną, nie ośmiesza swojej dziewczyny.
Nie, ja, ja nie, ja nie, o właśnie, ja nie przeszedłem z związku w związek, bo ja z typiarą zerwałem, a ona mi żyć nie dawała po prostu. To była różnica, bo ja z tą dziewczyną zerwałem wtedy.
No.
Mm, tak dla sprostowania.
Słuchajcie, to jest, słuchajcie, to jest kwestia kwestii. Grzesiek, ja nie wiem, czy co tam Lizzie ma w domu, w głowie, czy ona tak naprawdę coś czuje do owcy, czy to jest prawdziwe, czy na pewno jest, na pewno jest sentyment, na pewno.
Ja nie wiem, czy oni tam specjalnie powiedzieli, czy nie, koło chuja mi to lata.
Ale wiesz, no ustosunkuję się do tego, powiem też, jak wygląda długo ty, ty, trwająca relacja w związku toksycznym lub mniej, tak jak u mnie półtoraroczna toksyczna i u ciebie też pewnie trzyletnia około, tak? No i po prostu wiem, że z tym osobom w jakiś sposób na kimś jest to przyzwyczajenie, przywiązanie emocjonalnie, fizyczne, nie chcesz tej osoby odpuścić, niby nie chcesz z nią być, ale jednak trwasz dalej, bo co coś się wydarzy, może się zmieni, dajesz nadzieję.
Mhm.
Najgorsze jest dawanie komuś nadziei. E, po prostu, że może się ułoży, może będzie inaczej, a później nagle odpierdalasz coś na drugi dzień i idziesz do kogoś innego, tak?
Nie, nigdy się nie ułoży, zawsze będzie to samo.
Ale nie, no jak już się tak po prostu zjebało, no to już to jest...
Wiesz jak? Bo tak jest, bo tak jak ty byłaś, tak jak ja był, ty byłaś, nie, że normalnie ty byłaś zawsze i on wiedział, że zawsze może ciebie przyjść i jak mu z jakąś dupą nie wyszło, to wiedział, że jesteś pod telefonem i jesteś na zawołanie.
Tak, dlatego półtora roku mnie trzymał i za każdym razem jak jakaś, jakąś sobie poruchał, przyprowadził, to wiedział, że ja mu zawsze to wybaczyłam, bo po prostu go kochałam i zmanipulował. Ludzie się dziwią, dlaczego ja tyle trwałam w toksycznej relacji yy, i, i tak to je, ale z mojej strony też ja wam powiedziałam, tego nie kryłam, że byliśmy w otwartej relacji. Ja też, on sobie robił co chciał, ja robiłam co chciałam, yy, ale ja go kochałam, nie co on do mnie czuł, niby też
No i ja właśnie zauważyłem, że on chyba, że on tak właśnie robi, tak jak ty opowiadałaś, jak on to zaczyna, jak on to wchodzi w to wszystko, a potem się wycofuje i zostaje przy tym, że, że chce różnej relacji, nie? I dokładnie.
przyjaciółmi i zostawić te osoby blisko siebie, ale ja to mówiłam, bo on się przyzwyczaił.
Jak ty to, jak ty mi to opisałaś, opisałaś mi to ostatnio, nie, nie ostatnio, ty mi to opisałaś, nie wiem, z miesiąc temu to było?
Tak, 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 tak. Ale ja to wam mówiłam, bo ja znam schemat postępowania i przywiązania tej osoby do dziewczyn, do nowych koleżanek, przyjaciółek.
No i to tak, i tak jest.
By, był z pewną panią na rzecz e, w pewnej relacji, a później nagle stali przyjaciółmi.
Z Żanetką.
Był kiedyś z panią na O i nagle chciał zostać z nią przyjaciółką, jak on, jak nie wyszło im w związku, chciał, żeby, chciał, żeby była w życiu.
No to mówi mi ona, Żanetka, ta Żanetka to, Żanetka to mnie, Żanetka to mnie znerwowała.
On też nie chce, on nie chciał ze mną być w związku, ale chciał, żeby była przy nim jako przyjaciółka trwała, bo on lubi mieć najwięcej koleżanek przy sobie, które będą go wspierać, którym będzie się żalić, które też platoniczne, tak, platoniczne przyjaciółki, jedne do bzykania, inne po prostu do żalenia, a inne toksyczne, które będą bronić go w ogień, tak jak na przykład ostatnio wyniknęło z nową przyjaciółką.
Będzie mógł poruchać. Będzie mógł poruchać.
On po prostu bierze sobie takie grono zaufanych dusz, że jedno robi to, z drugą to, a z trzecią to.
Ja nie rozmawiam o niej, ja rozmawiam o niej. Kto to wycisza?
Ma od kilka dziewczyn od pewnych rzeczy, no.
Zaraz wypierdolę zaraz całą moderację. Jeszcze jedno wyciszenie tu zobaczę. Jeszcze kurwa jedno wyciszenie, ktoś wyciszy cokolwiek. Wypierdolę całą moderację jak leci. I nieważne kto to wyciszył. Nie wyciszać.
No, do, i daję tobie do, do słowa dodać, bo jestem taka, że jak zaczynam gadać, to mi jest ciężko uciszyć.
Nie wyciszać.
No. Ej, a dlaczego mi się telefon nie ładuje? Zaraz kuku będzie się... Słuchajcie, coś mam z kontaktem, muszę się przełączyć. Także tak, dziękuję Ci, że jesteś wśród tych osób, które chcą pokazać tę prawdę. Ja cały czas mówię, ani jedna rzecz, którą powiedziałam czy udostępniam w internecie, nie jest farmazonem.
O nie, ja nie, nie krzyczę na nich. Ja na nich nie krzyczę, po prostu ja prosiłem, żeby nie wyciszać. Nie wiem, czy kogoś kurwa nie było i nie widział, jak ja to mówię. To w tym momencie drugi raz mówię, nie wyciszać w pizdu.
Ja też nie wiem, co się u mnie dzieje, bo nie czytam czatu na razie totalnie. Co tutaj dziewczyny... W ogóle ktoś jest, jest coś moim w ogóle moderatorem? A zresztą, mi, słuchajcie, dla mnie możecie pisać, co chcecie, wyzywać mnie, mnie to już nie rusza. Hejt po mnie spływa.
Jestem trochę nerwowy, także jestem trochę nerwowy, także przepraszam od razu za to moje takie skoczyłem.
Yy, widzi, że jestem już coraz mniej nerwowa, po prostu już się przyzwyczaiłam do tej sytuacji.
Nie, Madziulka, ja nie, ja nie krzyczę, ja nie krzyczę na was, tylko po prostu jak wyciszacie, to jest jedna rzecz, która ma być wyciszana. Jaka to ma być rzecz? Temat dzieci. Wyciszać, a resztę zostawić. Niech sobie resztę będzie. Dobra?
Spokojnie, dzie- dziewczynki, widzę, że jesteście, te, które były ostatnio moderatorkami, to są w dalszym ciągu. Tylko jak ostatnio też mam, miałam do was prośbę, jeżeli ktoś się będzie włączył do, do pewnej rozmowy, to nie wyciszajcie wszystkich i nie, tym bardziej trzeba mieć powód, żeby wyciszać, tak?
Nie, ja, swoją, ja swoją moderację bardzo lubię, tylko oni czasami chcą za dobrze dla mnie, a ja kurwa nie chcę, żeby oni tego robili.
No. No ostatnio, ostatnio też dostałam reprymendę lekką, że po prostu no ktoś tutaj tam za bardzo wyciszali wszystkich. Ktoś coś powiedział kontra, od razu wyciszali mi wszystkich. Dobra, nie ma co wyciszać, słuchajcie.
Nie, nie wy... To nie chodzi, żeby jak wywalę, tylko o to chodzi, że ja, oni czasami chcą za dobrze.
No.
Oni na przykład nie mogą patrzeć, jak ktoś pisze komentarze i ich to szlak trafia. Ale ja, ja ich to rozumiem, ale mnie też irytuje, jak za dużo ludzi się wypierdala. Bo to jest irytujące.
No, rozumiem ciebie doskonale, jak to, jak to wygląda. Jeżeli się uda, to może, słuchajcie, jutro też jestem cały dzień w ogóle poza Warszawą, jestem w trasie. Nie powiem wam, gdzie jadę, zobaczycie wieczorem. Też, też parę oświadczeń jutro pójdzie, parę rzeczy powiedziałam, że napiszę.
Nie, nie, nie,
Napiszę w parę miejsc, zobaczę, czy po prostu mi odpowiedzą, czy mnie osra, osrają, tak jak próbował pan Głuszcz, ale mu się nie udało.
nie, on cię tylko mentalnie osrał.
Także ten, ja poruszę pewne kwestie w końcu. Słucham?
Mentalnie chciał cię osrać, mu nie wyszło. Nie, nie jadę na to.
No nie, no ale dobra, dlatego fajnie, bo zaczynam parę rzeczy tam udostępniać, które...
Bitwę, no damy sobie bitwę, no damy sobie bitwę.
Ale prawda się w końcu obroni. Prawda się w końcu zaczyna bronić, bo jest dużo osób, które są przychylne gdzieś mi, też dużo osób mi rozmowy udostępnia. Dzisiaj też mi ktoś Easy z tym, z tym co mówiła.
Tu się blokuje najbardziej, musi być nacisk na dzieci.
Wysyłają mi dużo i Grześka mi wysyłają i Easy.
Nie?
Także dziękuję, że się coraz więcej osób znajduje, które są w porządku.
Jaka jest prawda? Z czym? Z czym jest prawda? A jak ja wam mówiłem, że będzie, że będzie się chłop wycofywał i se porucha i se pójdzie w końcu, to żeście się śmieli, kurwa, że to love forever. No to macie, kurwa, love forever.
Ale oni jeszcze mówią, słuchajcie, znaczy to, że ja nie znam jej na tyle, ale że ona aż dojebała takim tekstem, żeby on był zazdrosny, że ona sobie nowego chłopa, że ona sobie chłopa znajdzie, który chcą być z nim w związku, to ktoś, norm, dziewczyna by tak nie powiedziała, naprawdę nie była wkurwiona i nie chciała wzbudzić zazdrość kimś, kto nie chce z nią być, a ona chce z kim być, bo to ewidentnie było, że ona chce z nim być, a nagle on się wycofał trochę lekko. Nie wiadomo, czy to jest jeszcze nie robione pod content, bo ludzie już się wypowiadają, że pewnie on jej da kwiaty.
Eee,
Oni, ludzie mówią, mówią, że on jej da kwiaty i będzie wielkie love i nagle związek właśnie po walce. Ludzie też tak mówią, że tak myślą, że...
nie, to pewnie, pewnie się, pewnie, pewnie się, pewnie się i tak będą ten, nie? Więc mi to tam... Tylko mówię, że to, to, to i tak to się tak...
Ale to, że będą, to, to, że będą robić to poza kamerami, czego my nie widzimy, no to jest na razie oczywiste, ale bycie ze sobą, a bzykanie się i spotykanie to jest co innego, no. No to jest całkowicie co innego, bo to jest zaangażowanie się całkowicie w ogóle w tę jedną osobę, obiecanie, że wszystko będzie okej, że będzie jej wspierać, że będzie z nią mieszkać i tak dalej, i tak dalej.
Słuchaj, jak, jak, jak on ją, jak on ją podpisał, nie?
A to właśnie jest bycie w związku. No.
I, i bierze z niej procent.
Tak.
No to jak... Kurwa, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, bo zastanawiam się. Na priv ci nie powiem.
No nie wiem, rób, mów, mów co za słuszne uważasz.
Nie, znaczy, ja bym to chciał powiedzieć, ja bym to chciał powiedzieć, ale nie mogę tego powiedzieć, bo... Znaczy, mogę to powiedzieć w sumie, tylko że zaraz będę się z nią darł, jak to powiem. Ale na, na priv ci powiem coś. Że, na, że tam poszło, tam poszło co inne, tam jeszcze inna rozmowa była.
Okej.
Ale to ci powiem prywatnie, nie będę tu mówił. Ale na przykład...
Jasne, no nie wszystkie rzeczy powinny na światło dzienne wychodzić też.
No nie, no nie wszystkie właśnie... Kurwa, czy nie wszystkie? No wszystko powinno być na świetle, no ale nie będę o tym gadał. Powiem ci to na, na pry...
Wszystko powinno być jasne i klarowne, a nie żeby, a nie że oszukiwać ludzi w ogóle.
Powiem ci, powiem ci prywatnie, dobra? Powiem, powiem ci prywatnie po prostu.
Wiesz, że ja wszystko dla siebie zostawiam, jeżeli mi coś powie, że jest dla mnie, to po prostu dla mojej czystej satysfakcji, bo wiem, wiem mniej więcej jak jest. A co, a co może wyjść, co, co...
Ja nie kłamię. Ja, ja właśnie nie, nie, ja właśnie nie muszę kłamać, żeby to, to, że wy się dajecie w chuja robić, kurwa, swoim idolom, to jest inna bajka. Hmm. Nie, podpu- chcesz mnie podpuścić.
Ale kto, a to ktoś tam u ciebie, ktoś cię podpuszcza?
No, chce mnie podpuścić, żebym powiedział. To ja już, ja już za, za, sta, za stary misio jestem w internecie, żeby mnie tak kurwa po prostu podpuścić, nie? To już tak sobie może żyję.
Czyli co? Dostanę, dostanę, znaczy mówię, że coś, tą jedną, tą jedną informację, żebym oczyściła w jakiś sposób e, swoje dobre, no że nie mam dobrego imienia, ale przynajmniej chociaż troszeczkę oczyszczę.
Tak, dostaniesz, screen, dostaniesz screenshota, dostaniesz screenshota dokładnego, co tam pisze.
I to było napisane w ciągu, nie wiem, ostatnich dwóch, trzech dni to było napisane.
O, widzicie, świeża sprawa.
Yy, z jego emotką.
X D? Czy z diabełkiem?
Nie, nagrywane po prostu. Ja nagrywałem telefon, to jest na, nawet tego bym nie podrobił, nie?
A, okej, okej, rozumiem, rozumiem.
To jest nagrywane, ja bym tego nawet nie podrobił ze względu na to, że muszę to przyciąć, nie? Bo to cały film leci.
Rozumiem.
A tam mam filmu dwie minuty ponad i ten, i muszę, muszę to przyciąć po prostu.
Na spokojnie. Ja jutro też jestem w trasie cały dzień, więc jeżeli będę się łączyć, to po prostu będę też w pociągu jutro. Zobaczymy, jeżeli, jeżeli udostępnisz mi to rano, to ja się do tego odniosę, ja to sobie wystawię, jak będę w trasie.
Widzisz? A wy, mi, a wy, a wy grzebiecie ciągle w czyjejś dupie. Jak to jest?
A, już, już, już się wypowiadają u mnie też nieprzychylnie zbytnio.
Tylko że ja nie powiedziałem tego, ale teraz patrzcie, najlepsze to, że ja nie powiedziałem, że to jest z telefonu Karoliny, nie?
A mi piszą, a mi piszą właśnie, że, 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 że ty jej, wiesz, tam dalej gdzieś tam trzepiesz to i tak dalej, i tak dalej.
Ale to, ale, ale to nie jest, ale teraz, teraz to najlepsza zagwozdka, że to nie jest jej z, z jej telefonu, nie?
No to już w ogóle, kurwa, para, para, w ogóle paranoja, to jest wszystko, co się odjebało.
Dzbany. Grzesio ma fajne koleżanki ogólnie. Takie szczere, takie oddane.
Ale kurwa, wiesz co?
Takie szczere i takie oddane. <laughs>
Słuchaj, we mnie, we
Nie, a wiesz co jest?
mnie miał bardzo długo wsparcie, chociaż słuchaj, ja nigdy od niego nie miałam żadnego praktycznie wsparcia. Zawsze to ja się interesowałam, co on, kiedy, gdzie, po co. Nie dlatego, że byłam toksyczna, po prostu ja traktowałam to bardziej jako przyjacielską, głębszą relację, ale zawsze, kiedy ja coś potrzebowałam, to on zawsze nie ma czasu, nie chce mi się, mam własne problemy, radź sobie sama. Nie chcę, on nie chciał mnie niańczyć, bo jestem dorosłą kobietą, ale jeżeli on miał jakieś problemy, od razu Patrysia, co mam zrobić, jak w tej sytuacji się czuję, nie mogę spać po nocy, to ja zawsze byłam jego oparciem, wsparciem, przyjedźcie, poprzytulamy, bo ja potrzebuję po prostu miłości i wsparcia.
No ale ja to nie, to Karolina to, Karolina to nie moja baba. Ani moja baba, ani moja partnerka.
Ale kiedy ja potrzebowałam wsparcia, miłości, to kurwa zawsze było, nie mam, nie mam czasu, nie mam chęci, ja coś robię, ja gdzieś jadę i w ogóle ja nigdy nie otrzymywałam takiego kurwa wsparcia, jakiego w ogóle ja dawałam, dlatego nie dziwcie mi, że jest, mam taki żal, bo jak, słuchajcie, na dniach i na dniach zacznie wychodzić bardzo dużo rzeczy ode mnie i mogą one wychodzić i niedługo po prostu no, zobaczymy tam, jak się dalej rozwinie sytuacja, ale Grzesiek to jest straszny zwyrol robiący bardzo złe rzeczy, bardzo robił złe rzeczy mi I, I to zobaczycie niedługo, screeny wyjdą, kurwa, jaki on był w stosunku do kobiety, do kobiet jest, do kobiety, jak wam udostępniałam różne słowa, jak on nazywa kobiety, że są ku, że on se pojedzie na miasto, weźmie ku, zrobi to, to i tamto. No nie ma szacunku w ogóle do kobiet, do żadnej. To wszystko to jest takie, wiecie, on zdoby, zdobywał każdą dziewczynę Karoliny kwiatkami, Rafaelu się chwalą.
A ty opowiadałaś to o tych, ty, a ty opowiadałaś to o tych wakacjach?
E, to o wakacjach, że ja mam go wziąć?
Tak.
A, a nie, no bo po prostu on chciał, a chodzicie w Hiszpanii, czy chodzicie, że w, o, Egip, o Egipcie, czy o Alicante?
Nie no, że, że spłakał się do ciebie, że spłakał się do ciebie, że nie zabrałeś go na wakacje.
A to te, e, teraz o Hiszpanii ostatniej. Ale też kiedyś chciał, żebym go do Egiptu wzięła, że znaczy tak on specjalnie tak pierniczył, że mu zasponsorowane Egipt, wzięła go i tak dalej, i tak dalej. Teraz też miał do mnie żal, że byłam w Hiszpanii trzy tygodnie za moje własne pieniądze. Jak widzicie, obecnie wróciłam do Warszawy, wynajmuję sobie pokoik, jestem z powrotem niezależna, nie muszę, nie,
No ja nie jestem Wrocławiem, ja już odpuściłem sobie.
nie muszę, nie muszę, znaczy tego, bardzo chciałam z nim być, chciałam z nim przebywać, ale to już jest moja przeszłość, teraz jestem znowu niezależna.
Ale tu widzisz, patrz ile tu, ile tu fanów Helgnoja przyszło do mnie, bo już mnie obrażają.
Tak?
No.
Kurwa. Ej, ale ja powiedziałam, że to jest sekta, o, to jest normalnie sekta u nich, ja nie wiem, ja tego sobie nie wyobrażam. Ja też mam parę, uwierz mi, u mnie jest e, dużo dziewczyn, które gdzieś tam do mnie pisze z paroma dziewczynami prywatnie, na różnych socjalach. E, są dziewczyny, które mi wysyłają całe rozmowy, są dziewczyny, które szoty mi wysyłają, jak Easy się włącza, jak Grzesiek się włącza. Ja nie proszę o to, mi same ludzie wysyłają, żebym ja się ustosunkowała do tego, co ja o tym myślę. A oni mi się wszyscy dziwią, że cały czas jego temat jest, bo ludzie naprawdę się interesują, oni chcą wiedzieć, je, jeżeli ja znam go bardzo dobrze i ja wiem, jak, jak, jak wygląda jego myślenie, postępowanie względem jej, poprzednich dziewczyn, no to ja po prostu mogę się do tego odnieść w jakiś sposób, nie? Ale to, co on wymyśli pojutrze, tego to ja nie wiem, ja wam nie powiem.
Jakie smacznego, zjadłem cztery, zjadłem cztery nuggetsy i to jest wszystko.
Zobaczycie sami po walce. Tak? Ej, ale w ogóle wiesz, co mnie dzisiaj zaciekawiło? To jak on powiedział, że on nie mógł spać całą noc, że coś nam nutru jego jedno pewne pytanie i to dopiero e, to mu nie daje spokoju, za dużo myśli na ten temat i że jutro to wam po walce powie. I wiecie, co się wydaje, znam go jak własną kieszeń, przez to, że właśnie gdzieś tam, wiecie, owca, czy ja, albo myśli, że on przyjedzie i będzie rozruba, albo że ktoś coś zrobi, albo że po prostu ktoś go zawinie i może do walki nie dopuści. On się tej po prostu boi jak ognia, że do tej walki nie dojdzie, bo ma mnóstwo długów, ma ludzi zakontraktowanych, jest w narożnikach i u Janusza, i u dziewczyn, nawet je, Jakub, ej, słuchajcie, hit w ogóle, nie? W narożniku Grześka jest Jakub, który jest w ogóle ode mnie z Nysy.
E, to w ogóle też znam całą historię tego.
O.
Ten, co dzisiaj Paulinę był na media treningu, e, ten e, z nią, no to to jest w ogóle gościu ode mnie z Nysy, czajcie to?
No to fajnie. Idę po mleko.
Zajebiście, co?
Fajnie, no. Klimatycznie.
No.
Klimatycznie. Dobra, ja robię ostatnią bitwę, słuchaj.
Ej, czekaj, która, która tutaj Żaneta jest gdzieś w komentarzach, bo mnie to bardzo zainteresowało, ale to jakaś inna. Ile ona ma lat w tym wieku ludzie robią karierę, a nie afery TikTok. Żanetka, czy ja robię karierę? Yy, powiedz tego, ludzie w moim wieku mają trzydzieści trzy lata, jedni mają priorytety, że mają dzieci, tą samą stałą pracę, wracają do domu, piją browara, idą spać, nie wiem, są zmęczeni całym życiem. Ja na przykład, moja kariera wygląda w ten sposób, że ja mam dużo propozycji na teledyski, teraz jest do kolejnego programu, e, te, e, idę, dalej jestem, dalej mam propozycję za niedługo na Ring Girl. To nie jest tak. Ja po prostu brałam troszeczkę inną ścieżkę kariery. Moja kariera to jest po prostu bycie, że tak powiem, tancerką, artystką i bycie osobą medialną. I to nie jest tak, że ja, ja już od trzech lat jestem tutaj w tym świecie, tylko że mnie tak nie znacie, bo ja tego nie udostępniam.
Dobra, Patrycja. Dobra, Patrycja, ja ucie... Ja, ja uciekam.
Spoko, fajnie, że byłeś. P, Grzesiek, Grzesiek, patrz na to, patrz, Grzesiek dołączył.
Siema. Ja z Pawłem nie gadam.